Czy słyszałeś o przypadkach, w których ludzie przebywali w zamknięciu przez długie okresy czasu i jak może to głęboko wpłynąć na ich psychikę? Teraz wyobraź sobie kogoś, kto spędził 25 lat zamknięty we własnym domu. To była historia młodej Francuzki, której wybór sprzeciwił się woli jej matki, co doprowadziło do straszliwej kary, całkowitego odcięcia od świata zewnętrznego przez ponad 2 dekady. Kiedy w końcu ją odnaleziono, sytuacja wstrząsnęła nawet policjantami. To jest historia Blanche Monnier. Wszystko zaczęło się w 1876 roku w mieście Poitiers w środkowo-zachodniej Francji. Była to epoka Belle Époque, okres wielkich osiągnięć kulturowych i przemian społecznych. Powstawały nowe sposoby myślenia i życia, zwłaszcza w Europie. Jednak do Blanche te zmiany nigdy nie dotarły. Blanche Monnier, znana również jako Louise Monnier, żyła pod ścisłą kontrolą. Mieszkała z matką i bratem w środowisku, gdzie wolność była surowo ograniczona. Rodzina Monnier była jedną z najbardziej szanowanych w regionie. Ojciec Blanche, Charles-Émile Monnier, był renomowanym dyrektorem lokalnej szkoły artystycznej. Po jego śmierci odpowiedzialność za dzieci, Blanche i Marcela, spadła na jego żonę, Louise Monnier, znaną jako Madame Monnier. Marcel zrobił karierę w dziedzinie prawa i zajmował stanowisko w administracji. Madame Monnier natomiast była postrzegana jako ważna postać społeczna. Dzięki swojej nienagannej postawie i działalności filantropijnej zdobyła nawet nagrodę Komitetu Dobrych Uczynków. W oczach społeczeństwa rodzina była obrazem perfekcji, bez żadnych oznak, że coś mogłoby być nie tak. W młodości Blanche była znana z zaraźliwej radości i urzekającej urody. Jej jedwabiste włosy i wyraziste oczy budziły podziw wszystkich. W wieku 20 lat była pełną życia i energii młodą kobietą. Jednak pozory mylą, a mroczne sekrety domu Monierów miały pozostać ukryte przez dziesięciolecia. Uwierz lub nie, cała tragedia związana z Blanche Monnier zaczęła się z powodu zakazanej miłości. Wszystko zaczęło się, gdy Blanche zakochała się w adwokacie. Niedługo potem zaczęli spotykać się w tajemnicy, ale ich romans napotkał przeszkody, które wydawały się nie do pokonania. Choć mężczyzna był adwokatem, szanowanym zawodem, był znacznie starszy od Blanche, miał syna i, co najgorsze w oczach Madame Monnier, Nie miał wystarczającego majątku, by utrzymać status rodziny. Dla surowej Madame Monnier te cechy czyniły go złym wyborem. Uważała, że nie wniesie on nic do nieskazitelnej reputacji rodziny, dlatego natychmiast zabroniła Blanche kontynuowania związku. Jednak młoda kobieta, zamiast się poddać, znalazła sposoby, by utrzymywać relacje, odwiedzając mężczyznę w mniejszych miastach, z dala od krytycznych spojrzeń lokalnej elity. Jak to często bywa w małych miastach, plotki szybko się rozeszły. Niedługo potem pojawiły się pogłoski, że Blanche jest w ciąży, co tylko zwiększyło wściekłość Madame Monnier. Dla niej zachowanie dobrego imienia rodziny było ważniejsze niż szczęście własnej córki. Kiedy zdała sobie sprawę, że Blanche nie ulegnie presji, by zakończyć związek, Madame Monnier z pomocą swojego syna Marcela opracowała okrutny plan. Wykorzystując fakt, że Blanche nadal mieszkała pod ich dachem, zaprowadzili ją do pokoju na górnym piętrze domu i gdy tylko weszła, zamknęli drzwi na zamek od zewnątrz. Obietnica była prosta. Drzwi zostaną otwarte dopiero wtedy, gdy Blanche zgodzi się na zerwanie z mężczyzną, którego kochała. Mimo że Blanche krzyczała i błagała, by ją wypuścić, jej matka pozostała niewzruszona. To, czego Madame Monnier się nie spodziewała, to reakcja córki. Zamiast się poddać, Blanche pozostała nieugięta w swojej decyzji. To, co miało być tymczasową karą, stało się dla niej stałym więzieniem. Blanche była trzymana w zamknięciu, otrzymując jedynie resztki jedzenia i żyjąc w nieludzkich warunkach. Otoczona brudem i pozbawiona jakiegokolwiek kontaktu ze światem zewnętrznym, młoda kobieta podupadała na zdrowiu. Późniejsze relacje wskazywały, że zapach w domu był nie do zniesienia z powodu skrajnego zaniedbania miejsca, w którym Blanche była przetrzymywana. Nawet po śmierci adwokata, mężczyzny, którego kochała, jej rodzina nie uwolniła jej. Aby usprawiedliwić swoje działania, Marcel twierdził, że Blanche była psychicznie niestabilna, choć nie było żadnych dowodów na agresywne czy niebezpieczne zachowania z jej strony. Przez lata sąsiedzi i świadkowie donosili, że słyszeli krzyki i wołania o pomoc dochodzące z domu Monierów. Jednak nikt nie interweniował, czy to z powodu strachu, czy z powodu wysokiej pozycji społecznej rodziny.
Blanche Monnier wielokrotnie zadawała sobie pytanie, co zrobiła, by zasłużyć na taką karę. W jej umyśle nic nie usprawiedliwiało takiej okrutności, a brak interwencji ze strony tych, którzy wiedzieli o jej sytuacji, potęgował jej poczucie izolacji. Wiele osób z lokalnej społeczności postrzegało jednak karę nałożoną przez rodzinę jako surowy, ale konieczny środek dyscyplinarny. Nawet ci, którzy się z tym nie zgadzali, wahali się przed ingerencją, obawiając się naruszenia granic autorytetu innej rodziny. Po długich latach milczenia sprawa Blanche ujrzała światło dzienne dzięki anonimowemu listowi przesłanemu lokalnym władzom. Na początku policja wątpiła w prawdziwość doniesień. W końcu kto mógłby sobie wyobrazić, że coś tak mrocznego dzieje się w pozornie szanowanej rezydencji? Trudno było uwierzyć, że sąsiad mógł przetrzymywać kogoś w zamknięciu bez niczyjej wiedzy. Jednak tajemnicze zniknięcie Blanche, które miało miejsce 25 lat wcześniej, pozostawiło nierozwiązane pytania. Zdeterminowani, by przeprowadzić dochodzenie, policjanci udali się do domu Monierów. Po dotarciu na miejsce zastali zamknięte drzwi. Kiedy nikt nie otworzył, zdecydowali się je wyważyć. Gdy tylko weszli, ich nozdrza uderzył nie do zniesienia zapach, który zaprowadził ich do pokoju na górnym piętrze. Po otwarciu drzwi ukazał się przerażający widok. Pokój tonął w ciemności, a ciężkie zasłony blokowały całe światło dzienne. Gdy je w końcu odsłonili, widok był druzgocący. Blanche Monnier, niegdyś młoda kobieta promieniująca radością i podziwiana za swoją urodę, została sprowadzona do szkieletowatego ciała bez sił, leżącego na zniszczonym słomianym materacu. Miejsce było odrażające, pokryte moczem i odchodami, z wyraźnymi śladami, że nie było sprzątane od lat. Blanche, naga i skrajnie wychudzona, ważyła zaledwie 24 kilogramy. Prawie nie do poznania jej wątły wygląd wprawił policjantów w osłupienie. Natychmiast owinięto Blanche w koc i przewieziono do najbliższego szpitala. Pomimo twierdzeń, że była osobą agresywną lub skłonną do napadów szału, Blanche przez cały czas zachowywała spokój i była posłuszna. Tymczasem w salonie domu Madame Monnier i Marcel siedzieli spokojnie, jakby nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło. Na pytania policji odpowiedzieli bez cienia wyrzutów sumienia, opowiadając całą historię. Tego samego wieczoru, w którym Blanche została uratowana, Madame Monnier została aresztowana.
Jednak z powodu problemów kardiologicznych została przeniesiona na oddział szpitalny, gdzie zmarła zaledwie 15 dni później. Marcel Monnier został postawiony przed sądem i skazany na 15 lat więzienia za swoje czyny. Marcel Monnier, skazany za udział w uwięzieniu siostry, nie spędził jednak długo czasu za kratami. Powtarzając wielokrotnie, że Blanche była psychicznie niestabilna, złożył apelację od wyroku, twierdząc, że nigdy nie stosował wobec niej przemocy. W swojej obronie Marcel argumentował, że sytuacja była wynikiem próby ochrony Blanche przez rodzinę, a nie chęci jej ukarania. Apelacja została przyjęta, a Marcel został uwolniony po zaledwie kilku miesiącach więzienia. W tamtym czasie często zdarzało się, że osoby z zaburzeniami psychicznymi trafiały do zakładów psychiatrycznych, często w bardzo złych warunkach. Takie miejsca pełniły funkcję przechowalni dla osób, które stanowiły wstyd dla wpływowych rodzin. Marcel twierdził, że pierwotnym zamiarem rodziny było umieszczenie Blanche w sanatorium, lecz obawiając się, że byłoby to upokarzające dla kogoś z ich klasy społecznej, postanowili trzymać ją pod opieką w domu. Po swoim uwolnieniu Blanche przeszła badania lekarskie, które wykazały szereg zaburzeń, w tym anoreksję psychiczną, koprofilię i ekshibicjonizm. Jednak diagnozy te zostały postawione po 25 latach uwięzienia w nieludzkich warunkach. Z uwagi na ogrom izolacji i degradacji, jakiej była poddana, nieuniknione było, że jej zdrowie psychiczne zostało poważnie zniszczone. Dzięki odpowiedniej opiece medycznej Blanche udało się częściowo odzyskać zdrowie fizyczne, przybrać na wadze i poprawić swój wygląd. Jednak psychiczne szkody wyrządzone przez lata niewoli okazały się nieodwracalne. Blanche nigdy nie odzyskała pełni zdrowia psychicznego, spędzając ostatnie 12 lat swojego życia w szpitalu psychiatrycznym, gdzie zmarła. Pomimo tragedii, sprawa pozostawiła wiele pytań bez odpowiedzi. Jednym z największych tajemnic jest tożsamość osoby, która wysłała anonimowy list ujawniający jej sytuację. Istnieją teorie, że sam Marcel, zdając sobie sprawę, że matka jest bliska śmierci, mógł zgłosić sprawę, aby wyeliminować rywali do spadku. Inną możliwością jest to, że były żołnierz mający kontakt z jedną ze służących w domu odkrył prawdę i postanowił poinformować władze.
Innym intrygującym punktem jest rola ojca Blanche w całej historii. Została zamknięta w 1777 roku, kiedy Charles-Émile Monnier nadal żył, ponieważ zmarł dopiero w 1882 roku. Zastanawiające jest, że jego imię nigdy nie pojawia się w relacjach dotyczących tej sprawy, co rodzi pytania o jego możliwy udział lub zaniedbanie w obliczu tego, co działo się w jego własnym domu. Te szczegóły nie tylko dodają kolejne warstwy tajemnicy do już mrocznej historii Blanche Monnier, ale także podtrzymują poczucie niepokoju. Nawet po ujawnieniu tylu faktów wciąż pozostają luki, których nigdy nie uda się wypełnić.